Siemanko, tu Mati z kanału MyFarm MyPassion. Jak widzicie, mam na magazynie jeszcze sporo kukurydzy, a teraz mamy odbicie na giełdzie i taka niepewna trochę sytuacja, bo albo polecimy ostro w górę, albo pszenica poleci ostro w dół, a z moich researchów wynika, że raczej polecimy w dół. Więc postanowiłem jak zwykle na odbiciu znowu sprzedać y, część y, kukurydzy. E, tylko że minister postawił mi taki znak zapytania, bo powiedział ostatnio, że coś tam będą skupować tą kukurydzę po te minimum tysiąc czterysta złotych za, e, za tonę, a tak naprawdę to osobiście nie ufam dla polityków, więc raczej nie wierzę w to, że będzie coś takiego jak te tysiąc czterysta złotych. I tak się zastanawiam, czy minister dokładnie wie, co się dzieje na giełdzie, że jesteśmy w takim, w takiej konsolidacji, która za chwilę się skończy i polecimy w górę albo w dół i on doskonale to wie, czy po prostu przeliczam jego możliwości i on kompletnie tego nie wie i teraz wyskakuje, że będzie skupował po te tysiąc czterysta złotych i, i, i po prostu się przeliczy, cena poleci jeszcze w dół, będzie kukurydza po osiemset i, i tak naprawdę zostawi nas z ręką w nocniku. W związku z tym postanowiłem, że zadzwonię do Agencji Restrukturyzacji Rolnictwa i zapytam o dopłaty, jakie w tym momencie istnieją do kukurydzy i do pszenicy. W sumie pytałem głównie o kukurydzę i pani mi powiedziała tak, że jeżeli chodzi o dopłaty do tego transportu do portu, to nic takiego nie mamy. Jeżeli chodzi o te dopłaty tysiąc czterysta złotych do, do, hekta-, do, do tony zbóż, to tego też nie ma, nic o tym nie słychać w, w, w agencji, jeżeli chodzi o te dopłaty. Jedyne, co mamy aktualnie, to tam mamy taki wzór skomplikowany, na podstawie którego możemy sobie obliczyć, ile dostaniemy do, do tony kukurydzy sprzedanej od pierwszego grudnia do chyba trzydziestego maja. I, i, i to by było na tyle na razie, nie? Więc jakby nic nie słychać i no zamieszanie takie powstało straszne, że nie wiadomo co robić. No ale osobiście y, ja idąc y, tym tokiem rozumowania, że uśredniamy cenę, to y, postanowiłem, że że jeszcze sobie tą cenę uśrednię i dzisiaj, jeżeli będzie cena wczorajsza, czyli jakieś tam około też tysiąca złotych za tonę, czyli dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych za tonę, postanowiłem, że coś tam sprzedam jeszcze z tego wszystkiego. Też to jest ważne, bo yy, większość z Was trzyma pewnie towar cały, yy, a nie wiem, a część z Was pewnie nigdy tego nie robiła, więc yy, wypadałoby ten towar po prostu przerzucić na drugą stronę hali, yy, żeby zobaczyć, czy nic się nie marnuje. U mnie aktualnie jeszcze jakichś tam dużych strat nie widać, yy, więc yy, no nie ma biedy, ale no jeżeli towar trzymacie gdzieś tam po stodołach, to przerzućcie go, bo może się okazać, że mało, że trzymacie i cena spadła, to jeszcze będziecie musieli dziesięć procent wypierdzielić na pole. Także ważna sprawa. Jeszcze takie szybkie info dla osób, które grają na wzrosty i mają pełne magazyny, żeby was tak kompletnie nie zasmucać, to powiem, że Rafał Zaorski, którego część pewnie z was zna, yy, gra aktualnie na jakieś duże wydarzenie yy, ukryte, które może się niedługo wydarzyć, które załamie yy, wszystkie rynki yy, na tak zwanego czarnego łabędzia. Więc no może on ma rację i odbijemy mocno w górę, tak jak rok temu. No nie wiem, każdy ma swoje zdanie na temat sytuacji na globalnym rynku. Ja swoje powiedziałem. Chłopaki jeszcze z F X Maga coś tam mi podpowiedzieli, że jest no, duża szansa na, na spadki, więc no, przekazuję wam to w takim krótkim filmiku i widzimy się w kolejnych. Na razie. Cześć.